Witam Was w dzisiejszym filmie. Chciałbym Wam pokazać nowego członka naszej rodziny. A nowym członkiem rodziny jest, jak możecie zobaczyć, mała Kasia i mała Plamka. Jest to córeczka Kasi, która przyszła na świat wczoraj rano, gdy przyjechałem. Mała Kaśka sobie już tutaj chodziła z dużą Kaśką. Wczoraj z wujem małą tutaj dosadzaliśmy do e, wymiona, do dytka, do Kasi, bo Kasia trochę odpychała. No wiadomo, to był Kasi pierwszy poród, też nie wiedziała co jak z czym, no ale na szczęście szczęśliwie się sama wyko- e, ten, ale no szczęśliwie się sama nam wyźrebiła, nie było żadnych powikłań. No, kotek przeleciał. Jak widzicie, tutaj z Jackiem sobie cały czas rozmawia i broni tutaj młodego. Do, do dytka młodego dociągaliśmy, bo miał odruchy ssania, no ale nie mógł złapać jej e, strzyka, bo naprawdę ma bardzo malutkie, bardzo króciutkie i tak do środka, można powiedzieć, zagięte. No i nie miał jak złapać, no ale wczoraj ładnie sobie popił trochę. Dzisiaj widzę, że ma już taki brzuszek, tak więc pewnie w nocy sobie trochę popociągał. Nauczył się sam pić, no i z czego się bardzo cieszę. Gorsza była dla niego pierwsza doba, a dalej już będzie jak z górki. No jak widzicie, nie jest taki sam jak Zefir, jak był mały. Znaczy nie jest taka sama, bo to dziewczynka oczywiście. E, bardzo się z tego powodu cieszę. No i jak możecie zobaczyć, nie jest takiego samego wzrostu, wielkości jak Zefir. Zefir był może tej samej wielkości, ale był bardziej grubszy. Głowę miał naprawdę taką okrągłą, krótszą i grubą. E, a nasza mała źróbka zaś ma właśnie bardziej taką głowę podłużną i chudszą. Tak więc Zefir bardziej poszedł w Jackiego. No oczywiście Zefira już nie ma, jest w nowym domu. A zaś ta właśnie nasza mała źróbka poszła bardziej do Kasi niż do Jackiego. No i pewnie zadajecie sobie pytanie, jak będzie miała na imię. Powiem wam, że jak pierwszy raz ją zobaczyłem na oczy, jak rano przyszedłem tutaj do nich, to nie wiedziałem jeszcze, co to jest, czy to jest ogierek, czy to jest klaczka, ale na samą myśl przyszło mi imię Plamka. A możecie pomyśleć i zadać mi pytanie, z, z jakiej racji Plamka, jak ona cała urodziła się kara? O, mi tu Kasia dmucha. Ano z racji tego, że na czubku czoła ma bardzo malutką białą plamkę. Nie wiem, czy będzie to widać. O, jest tam widać koło takiej plamki. One też nie chce jej stresować i Kasi. Tak więc no nie będę tam do nich wchodził. Później może jakieś zrobię zdjęcia na Instagrama, może czy na też Facebooka wrzucę właśnie zdjęcia takie bardziej ładne, dokładne. I wtedy będziecie mogli zobaczyć, jak ona pięknie wygląda. Oczywiście no jest to mały źrebak, tak więc on pewnie jeszcze z sześć razy, no może przesadziłem, ale na pewno kilka razy kolor będzie zmieniał. No ale już tutaj widać po ubarwieniu, że kolor raczej będzie e, e, jak Kasia kary lub też kary szpak. Zobaczymy jak to z tego wyjdzie, ale najważniejsze, że jest całe zdrowe, bez żadnych powikłań się urodziło. No i że już tutaj sobie truchta, biega, no i tam tą Kaśkę nam e, ciągnie za dytka. No oczywiście teraz przez kilka dni nie będę ich wypuszczał, no bo to wiadomo, są mrozy, a to jest e, młoda dopiero urodzone, coś źrebie, tak więc no musi być troszkę tutaj w oborze. Ma tutaj trochę miejsca, później ją przeniesiemy do większego boksu, tam gdzie jest Zocha, bo Zocha jest w naprawdę dużym boksie, tylko no za te tak, no z dwa trzy dni niech sobie tutaj pobędzie, bo tutaj się urodziło, niech tutaj się trochę wzmocni. No i po jakimś no czasie, już nie pamiętam ile to tam trzeba odczekać, no na pewno z tydzień to minimum, żeby go wypuścić pierwszy raz na dwór. No i no jak będzie również ciepło, to też go wtedy bardziej wypuszczę, tylko no będę musiał jeszcze jak pomyśleć, jak to z Jackiem i Zochą pewnie razem nie będę ich wypuszczał, bo będę się bał, żeby po prostu Jackie nie zrobił krzywdy małej. I to by było na tyle, taka mała, krótka aktualizacja, bo też pytacie się e, właśnie, kiedy Kasia będzie się źrebiła e, i co tam będzie, czy wiadomo, czy nie, kiedy termin. No i jak widzicie, no już jest. Wczoraj też e, była taka pogoda naprawdę licha i też nie miałem jak nagrać filmu, tak więc ich nie nagrywałem, a też Kasia była trochę poddenerwowana, wiadomo, pierwszy raz, to też nie chciałem jej stresować. A mała źróbka już jest dzisiaj taka, można powiedzieć, bardziej rzeźka. O, zobaczcie, jaką ma piękną plamkę. Tak więc dzisiaj można e, ją już tutaj odwiedzać, nagrywać. Jak widzicie, od razu inny jest charakter. Przy Zośce to jak tylko do młodego podchodziłem, to zęby otwierała tak i chciała ugryźć. Mnie co prawda nigdy nie ugryzła, ale tak wiecie, niby do mnie miała największe zaufanie, ale i tak jeszcze jak tak podchodziłem, to tak się odwracała, żeby mnie kopnąć. A Kasia ani razu nie spróbowała mnie kopnąć, ani razu nie spróbowała mnie ugryźć. Po prostu, no widzicie, ja młodą pogłaszczę. Kasia wie, że jej krzywdy nie zrobię i po prostu mi pozwala, tak jak i mojemu wiowi, pogłaskać młodego, bo już jest po prostu dla nas przyzwyczajona do nas, wie, że jej jakiejś większej krzywdy nie zrobimy. No i po prostu nam wierzy. Co nie, Kasiunia? No i jesteś, powiem ci, spisałaś się jako rola matki, pięknie się sama wyźrebiłaś, pięknie coś glancuś, jak to się mówi. Jestem z ciebie, powiem ci, zadowolony. To nam się lepiej pokazałaś, co nie? No tutaj lepiej, bo tam to tak było ze światłem, to nie za bardzo było widać. Fajna jest. Dobra, tak więc jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale dla naszego małego źrebaka. Napiszcie, czy wam się spodobał. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć. Azar.